Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj niesamowicie pyszne filety z kurczaka pieczone w piekarniku, czyli prosty przepis na łatwy obiad bez wysiłku. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą filet z kurczaka, brokuł, ser żółty, jogurt, czosnek, papryka słodka, sól i pieprz. Zaczynamy od przygotowania mięsa. Umyte i osuszone filety z kurczaka przecinamy wzdłuż, tak aby z każdego fileta powstały dwa plastry. Plastry kurczaka rozkładamy na desce. Filety przykrywamy folią i mięso z obu stron rozbijamy na cienkie plastry. Odwijamy folię, posypujemy solą, świeżo mielonym pieprzem i papryką słodką. Następnie kotlety układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia lub w naczyniu do zapiekania i kładziemy je przyprawioną stroną do dołu. I kotlety z drugiej strony również posypujemy solą, świeżo mielonym pieprzem i papryką słodką. A teraz kolej na pierzynkę do mięsa. Ser żółty ścieramy na tarce o grubych oczkach. Wystarczą dwie trzy łyżki startego sera. Następny składnik to brokuł i wystarczy kilka różyczek. Różyczki brokuła drobno siekamy.
i przekładamy do sera. Dodajemy dwie łyżki gęstego jogurtu lub śmietany. Dokładnie mieszamy. Dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek, jeden lub dwa ząbki. Posypujemy solą i pieprzem do smaku i dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną pastę brokułową wykładamy na kotlety. Równomiernie rozkładamy i dokładnie rozsmarowujemy na filetach. Tak przygotowane kotlety wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni. Pieczemy około czterdziestu minut, grzanie góra-dół. Po czterdziestu minutach kotlety wyjmujemy z piekarnika, posypujemy startym serem i wstawiamy do piekarnika jeszcze na dwie trzy minuty, tylko do roztopienia sera. Gorąco polecam, to danie jest naprawdę przepyszne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!